Dzień dobry. Dzień dobry. Terapii ciąg, ciąg dalszy mojej. Kasiu, dzień dobry. Dzień dobry, jak? Um, kocham cię, tak? Bardzo cię kocham. Jesteś wspaniała. E, widzę cię <clears throat> i widzę, że coś jest nie tak. <laughs> Jak się dzisiaj czujesz? <clears throat> No więc, jak ja się dzisiaj czuję? Ja się czuję po prostu... E, mam gniota na klatce piersiowej od samego rana. I od samego rana zaczęłam, już mi aż ciarki przeszły. <laughs> Od samego rana już czuję, że się spieszę, trzęsą mi się ręce, po prostu nie wiem, nie wiem, co mnie czeka, nie wiem, co mnie czeka, coś mnie czeka, nie wiem, coś, coś jest na rzeczy. I często mam takie, mam takie dni i to mi się często zdarza. Coś to jest chyba wiewiórka. Że po prostu od samego rana już czuję, że się spieszę, tak? Nalewam wody do szklanki i robię to po prostu nerwowo. Robię to nerwowo, tak jakbym miała, jest sobota, no ale to też mam wolny dzień, tak? I z reguły w wolny dzień e, wszystko to, co się działo w całym tygodniu, opada. A żeby to wszystko gdzieś tam z siebie wywalić, wyrzucić i żeby było zdrowo i fajnie, no to <clears throat> musi mieć gdzieś ujście, tak? I to się robi wtedy, kiedy ty już nie jesteś rozluźniona, bo ty nie musisz iść do pracy i ty nie musisz być na pełnych obrotach, tylko możesz się wyluzować. To wtedy właśnie to wyluzowanie polega na tym, że wszystko się stamtąd gdzieś tam chce wydostać, bo ty masz wtedy czas, bo ty, bo twoje ciało czuje, że może się to stać. Teraz akurat, bo ty masz wolne, tak? Gardło siedzi po prostu. Już od rana miałam gulę w gardle. <clears throat> No i tak było. Jestem w fajnym miejscu, scenerię zmieniłam. Szabatowska mi powiedziała, że, że wolałaby mnie zobaczyć w lesie, więc zrobiłam to dla niej, ponieważ przyjaciółka, jak ci coś mówi, to jej posłuchaj, bo po prostu ona chce dla ciebie dobrze, tak? Ja nie jestem swoją dobrą przyjaciółką, e, dlatego że e, ja dzisiaj chciałam, fajnie, że to powiedziałam, to jak, jak ja się czułam, natomiast przypomniało mi się, bo ja zawsze zapominam. Tak mi się kłębią myśli w głowie, jestem taka po prostu roz, e, chaotyczna, że zapominam, zapominam, co chciałam powiedzieć, tak? Zapominam, o czym chciałam mówić, albo na przykład myślę sobie, o fajny, dzisiaj mam taki temacik, tak? Bo miałam jakieś tam przemyślenia, a potem mówię, o czym ja miałam mówić? Kurde, co to było? Ale już pamiętam, to jest o dialogu wewnętrznym, tak? Który jest, <clears throat> który jest bardzo, bardzo, bardzo istotny i po prostu nawet sobie na tapetę w telefonie. <laughs> Jak mnie boli ręka! O Boże, ten róż jest przytłaczający. Patrzcie, dialog wewnętrzny, tak? Musiałam sobie rozpuścić włosy, bo jak weszłam w kucyku i zobaczyłam siebie tutaj w kamerze, mówię, nie wiem, przecież ja nie wyglądam dobrze. E, to znaczy, niby zrobiłam, poprawiłam to, co chciałam poprawić, tak? Natomiast czemu nie wyglądam dobrze w kucyku? Czemu muszę się zawsze em, tak bardzo przejmować wyglądem, tak? Przecież <laughs> ja jestem fajna. <laughs> Nie muszę być ładna, przecież kiedyś, kurde, tak się pomarszczę, że po prostu tam nie będzie nic na mnie, nie? Tylko po prostu skórka po prostu, a e, e, sucha, pomarszczona, a, a dalej będę człowiekiem i dalej będą, e, powiedzmy, inni tutaj w otoczeniu dobrze o mnie myśleć. Także po co ten, e, ta napina, ta dupa spięta, że ja muszę ładnie wyglądać. Szminkę to mam, ale szminkę to mam zawsze, nawet jak, jak chodzę, jak chodzę sobie tutaj do lasu. E, bo lubię, lubię mieć czerwone usta i, i czuć się lepiej, jakoś bardziej kobieco. <clears throat> Dialog wewnętrzny. Dzisiaj sobie właśnie na tapetę włożyłam sobie takie zdjęcie. Bądź ostrożny, to jest po angielsku, to jest e, bądź ostrożny z dialogiem wewnętrznym, dlatego że to jest rozmowa z Bogiem. Hmm, co? Em, dialog wewnętrzny. Nawet chyba ja sobie nie sprawy, sprawy nie zdawałam w ogóle o istnieniu dialogu wewnętrznego przez jakieś trzydzieści parę lat. Okej? I w momencie, kiedy to wszystko zaczęło mi tak, tak mocno doskwierać i tak mocno byłam już się... <clears throat> Już nie mogłam więcej wytrzymać, bo już muszę, bo się uduszę, tak? Na tym, na tym etapie byłam. Muszę, bo się uduszę. I, i, i były, były różne miejsca, były różne miejsca, w które ja poszłam po pomoc, bo ja, nie, nie, bo ja też nie jestem aż takim, nie, nie, nie nienawidziłam się aż tak mocno, żeby siebie zniszczyć. Wiedziałam, że jest we mnie coś na tyle wartościowego, żeby walczyć o siebie, tak? No już, już. Przytul się. Niedawno to bym jeszcze na siebie krzyczała, że się rozczulam, że po prostu... No już. Mówię wam, jak ja już przez to przejdę, To to będzie coś niesamowitego. To ja będę niesamowita. Ale jak ja przez to przejdę, to ja sobie dam nagrodę. Bo ja dopiero teraz widzę, jak ja siebie męczę, jak ja się męczę i ile ja robię pracy. Ja sobie nigdy za to nie podziękowałam. O Jezu, jak fajnie. Ale jak fajnie jest sobie na to pozwolić. <clears throat> Trochę wypłynęło, tak? Trochę, trochę wypłynęło. Nie wiem, co to było. Żal. To jest żal. Mi jest żal. Nie użalam się nad sobą. Jest mi żal tego, że ja potraktowałam się po macoszemu. Nie stanęłam nigdy w swojej obronie. I się gnoiłam. Gnoiłam się, żeby innym było lepiej. Okay? Ale z dialogiem wewnętrznym moja przygoda się zaczęła w momencie, kiedy ja sobie już, już jakieś ze dwa lata temu, ja już zaczęłam trochę pracować nad sobą bardziej na zasadzie rozwój osobisty, ale takie bardziej duchowe rzeczy tam się interesowałam i tak dalej i nie wiedziałam gdzieś tam skąd to ugryźć, ale już moja dusza czuła, że ja potrzebuję czegoś nowego, więc, więc zaczęłam się interesować różnymi rzeczami <clears throat> fajnymi. Zaczęłam od teorii spiskowych, ale <laughs> to zaszkodziło mi to, bo jestem bardzo e, wysoko jestem wrażliwa i takie coś po prostu po przeczytaniu takiej książki, no to lęki miałam, tak? I musiałam sobie, i potem sobie zdałam sprawę z tego, że muszę, znaczy, że w moim przypadku jest tak, że ja potrzebuję sobie bardzo, bardzo być selektywna wobec tego, co ja, czego ja słucham i co ja oglądam, i co ja czytam, i co ja, z, z kim ja się spotykam. I, i wszystko, wszystko muszę zmienić, żeby, żeby dobrze funkcjonować, żeby mi było, żeby mi było wygodnie, żebym ja była zdrowa, bo ja jestem tego warta, tak? Ja jestem tego warta, żeby mieć wszystko, okej? Ja jestem tego warta, Ty, Kasia, jesteś tego warta, żeby mieć najlepsze życie, e, jakie tylko jest możliwe. Okay? Ty jesteś tego warta i ty sobie to dasz, ok? I teraz właśnie to jest to, co ty robisz, żeby do tego dotrzeć, ok? Więc e, wypłacz się jak musisz, bo po prostu z ciebie po prostu wszystko wtedy się wyleje i nie będziesz się kaleczyć innych ludzi, albo po prostu się wykrwawiać na ludzi, którzy ciebie nie pokaleczyli, tak? Także jest dobrze, jesteś super i dajesz radę. Popatrzcie, co osiągnęłaś. No, mój dialog wewnętrzny to mi bardzo długo mówił, że ja nic nie osiągnęłam. Dlatego, że ja nie osiągnęłam, nie byłam, nie byłam lekarzem, nie byłam prawnikiem, nie byłam nikim takim. Po prostu mam zwykłą pracę szeregowca i dla mnie to było po prostu uwłaczające, tak? Nie, nie, nie potrafiłam sobie jakby siebie zrozumieć i wytłumaczyć sobie, że ty jesteś w odpowiednim miejscu, jesteś odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, bo ty tam masz coś do zrobienia. I pamiętam kiedyś, dwa lata temu chyba, już tak troszeczkę zaczęłam właśnie <laughs> się wszystkim interesować takimi różnymi sprawami i żeby, żeby pójść do przodu, żeby coś zmienić, żeby moje życie nie było takie, jakie było, bo było niesatysfakcjonujące dla mnie. I ja po prostu trochę tam schudłam i zaczęłam sobie przymierzać sukienki, nie? No i tak się patrzę przez, tak w to lustro i, i mówię do siebie takie hasło. Mm, ja pierdolę, jaka ty jesteś tępa, że ty kupujesz sobie takie e, sukienki, które ci w ogóle nigdy nie pasują. Po co to robisz? I ty głupia cipo. A ja po prostu taki, taką miałam myśl. Byłam sama w domu. I wyłapałam ją. I ja mówię, hola! Powiedziałabym, czy ty powiedziałabyś tak do swojej mamy? Czy ty byś to powiedziała do, do swojej przyjaciółki? Powiedziałabyś tak do swojej córki? Kto dał ci prawo, żeby tak do siebie mówić? Tak? Proszę się teraz przeprosić. Proszę się przeprosić za to, co powiedziałaś do siebie. <clears throat> No i to się zaczęło wtedy, tak? Ja tak zrobiłam, że siebie przeprosiłam na takiej zasadzie, że sobie wymyśliłam, że kupię sobie coś fajnego, e, jakiś tam lakier do paznokci, czy jakieś tam pierdy i, I że się przeproszę w taki sposób, że faktycznie o siebie zadbam, czyli tam, nie wiem, zrobiłam sobie jakąś kąpiel, tak, czy się ogoliłam albo coś. Po prostu, bo ja przez e, jakieś parę lat temu, to nie wiecie o tym, ale ja to po prostu nawet chyba, nie wiem, prysznica nie brałam przez dwa tygodnie. Miałam siebie w dupie po prostu kompletnie, mi to było obojętne. Mi było wszystko obojętne, ja siedziałam w samochodzie czasami dwie godziny i po prostu, nie wiem, płakałam. <laughs> I nawet nie wiedziałam dlaczego i po prostu nie chciałam żyć i, i to było straszne. <clears throat> I można z tego wyjść, po prostu jak się ma ludzi wokół siebie, tak? Nie możesz tego zrobić sama, nie dasz, to znaczy nie wiem, nie wiem, ja, ja nie, zdro-, nie, nie mówię o tym, o kimś, o kimś, skup się na sobie, tak? Nie zrobiłabym tego sama, na pewno, na pewno nie. No i, no i ten dialog wewnętrzny. I teraz on się troszeczkę polepsza, dlatego że już chciałam wam, chciałam sobie, do siebie chciałabym mówić ładnie. Chciałabym mówić do siebie ładnie, dlatego że ja jestem fajna i ja jestem wa- ważna dla siebie teraz chcę być, ponieważ ja chcę robić to tak, żyć, żeby mi było dobrze. Ale nie na tej zasadzie, że ja po prostu teraz tylko będę ja i to jestem ja, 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 ja. Jasne, że ja teraz muszę sobie dać więcej uwagi i przegiąć w tą drugą stronę, bo nie dostawałam jej, w ogóle sobie tego nie da-, na początku jej nie dostałam, a później sobie w ogóle tego nie dawałam. Nie dawałam sobie tej uwagi, ja powinnam była sobie dawać uwagę przede wszystkim sobie. Ponieważ nie mam jej i mam takie ogromne braki, no to teraz muszę się tak skupić, to znaczy chcę się tak mocno skupić, ja no, używam słowa muszę i, i wtedy to wychodzi jako po prostu jakiś taki przymus, a to nie powinno tak być w moim przypadku. Nie chcę, żeby tak było. Chcę, żeby było wszystko prawidłowo, chcę, żeby wszystko było w balansie, w równowadze, <clears throat> żebym ja była szczęśliwa i ludzie naokoło też. I wtedy jak ja już będę miała ten pełny kubeczek, będę mogła z niego nalewać komuś innemu, kto po prostu będzie tego potrzebował, a nie, na przykład nie będzie w takiej sytuacji jak ja, komfortowej, że będzie miał na tyle czasu, żeby tyle czasu ze sobą spędzać, tak? Żebym ja mogła się, ja chcę się po prostu potem z tym, jeżeli będę mogła podzielić, bo, bo nie każdy tak dobrze ma. I ja jestem bardzo wdzięczna, ponieważ ja też mieszkam w bardzo pięknym miejscu. <clears throat> To jest taka wiocha i po prostu tutaj jest super. To są takie woźniki. <laughs> Takie angielskie woźniki. Ja tutaj mieszkam w takich woźnikach angielskich właśnie, śląskich. I tutaj jest bardzo fajnie i ja mam blisko las i to jest takie właśnie moje, widzicie, mi się spełniły marzenia. Moje marzenia, które ja miałam zawsze, domek na wsi, tak powiedzmy, to nie jest mój dom, ale, ale ja go, ja go wynajmuję. I ja się tutaj po prostu dobrze czuję, tylko że Ja bym się tutaj dobrze czuła, gdyby ja, <laughs> to by była pełnia szczęścia. To jest pełnia szczęścia dla mnie, ale ja tego szczęścia nie odczuwam, tak? Jak ja mogę jego, go odczuwać, jak ja mam w środku taki krater, jak ja mam w środku takie braki, tak? Ja się nie potrafiłam przez tak długi y, y, czas cieszyć czymkolwiek naprawdę. Takiej prawdziwej radości, mi tego brakuje. Ja chcę mieć taką radość dzie- prawie dziecięcą, tak? Czemu dzieci się tak cieszą? Boże kochany, oni dostali coś i po prostu to jest pełnia szczęścia i my to zgubiliśmy, bo my po prostu na, na siebie, nie wiem, ja na siebie nałożyłam tyle różnych programów, tyle różnych głupot takich po prostu, co ja sobie sama wcisnęłam, że ja muszę, muszę, że jak ja tego nie zrobię, to po prostu się straszna będzie, nie wiem, działa tragedia. A ja chcę teraz mieć <clears throat> spokój wewnętrzny i mój dialog wewnętrzny chcę, żeby po prostu był, był zrównoważony, był taki spokojny, łagodny, z szacunkiem do siebie, bo wiadomo, <laughs> ja po prostu <clears throat> znaczy mi się tam zapala światełko, jak ktoś strasznie, kobieta chce szacunku, tak? Ale po prostu, ale żeby siebie doceniać za to, co się robi. Dlatego, że jak ja teraz wyszłam dzisiaj do lasu i, i jest rano i tutaj nikogo nie ma, tak? Czyli jestem powiedzmy jedyną osobą we wsi, która sobie wymyśliła, że pójdzie sobie na spacer rano, tak? Więc to jest dla mnie zdrowe. Ja to wybrałam dla siebie. Kiedyś wybierałam palenie papierosów z rana o tej porze, kiedy, a teraz wybieram, że jestem w lesie, tak? I to y, ja muszę się ubrać, to, żeby to zrobić, to kilka musi być spełnionych warunków. Muszę być ubrana, umyta, tak? I e, no i co? I trzeba tu przyjechać, tak? Samochodem, bo tutaj są dwie minuty, nie chciałby mi się tu iść na piechotę, bo by mi to o wiele. I, i tak. Ja to zrobiłam, tak? I ja jestem z siebie dumna. Możesz być z siebie dumna, Kasiu, bo to robisz, tak? Robisz coś dla siebie dobrego. Oh, good morning! <laughs> You're welcome, sweetie. <clears throat> Wow, ale mi strach przeszedł po nogach, e, bo, bo <laughs> nie spodziewałam się, no mówiłam, że nikogo nie ma. <laughs> Oh. E, także ja byłam taka skupiona na tym i takie, takie w, bardzo we wnętrzu moim siedziałam, a i nagle wyrwał mnie pan tutaj z, e, ze swojej, e, ze swojej komfortowej strefy, z mojej. Uff. Robię coś dla siebie, jest to dla mnie ważne, chcę to kontynuować i są dni, kiedy nie, nie wykopię się z łóżka, nie ma szans. Przekonam siebie, żebym została, tak? I to jest dzień, w którym ja potem mam wkurwa na wszystkich. Bo ja o siebie nie zadbałam. Bo ja nie zadbałam z samego rana o swoje potrzeby.
Ja jestem wściekła na cały świat, tak? Tylko że ja tego nie umiem przyznać, że jestem wściekła na siebie. Ja potem będę się wyżywać, bo Kinga coś nie zrobiła albo zrobiła, tak? Więc e, dbamy o siebie wszyscy. Do, do moich przyjaciółek kochanych, e, po prostu ja wiem, z czym wy się też borykacie i wy mnie tak wspierałyście. Ja chcę, żebyśmy były szczęśliwe i po prostu trzeba, trzeba coś ze sobą zrobić, żeby było dobrze. Życzę sobie, najbardziej sobie życzę tego, żeby moje życie było spokojne i szczęśliwe. Mój dialog wewnętrzny, który po prostu już zaczyna, już mówiłam przed chwilą, jak płakałam do siebie łagodnie, tak? Już, wypłacz się, będzie wszystko dobrze, dasz radę, jesteś dobra. Bądź swoją, chcę być swoją przyjaciółką, tak? A nie wyrzuty sumienia mieć z tego powodu, że ja się popłakałam. Albo że ja teraz nie spędzam czasu z dzieckiem i po prostu trzymam w sobie wszystko i już jestem po prostu w ogóle nawet mi, nie wiem, nie sprawia mi przyjemności rozmowa z nią, bo nie umiem się skupić, bo mam w sobie tyle myśli i wszystkiego, że, że to chce ze mnie wyjść, a ja tutaj muszę siedzieć z dzieckiem się bawić, tak? I po prostu, a, a chcę narzygać na tą grę, grę, grę planszową. Także dzisiaj po prostu totalnie zgnieciona po prostu wstałam i <clears throat> ulżyło mi, także dziękuję. Ja bardzo się cieszę, że ja to, to nagrywam i dziękuję sobie, że to wymyśliłam, bo to mi pomaga i ja się czuję lepiej, ja się czuję pewniej, tak, bo ja już się skonfrontowałam, ja chcę się też po prostu dowiedzieć dokładnie z, ze środka, wy, wywlec wszystkie strachy, wszystkie lęki i skonfrontować się z nimi. E, mój najgorszy lęk to jest teraz, na tą chwilę przed uczuciem z, od, od, ze strony mężczyzny, jakby ten lęk. Natomiast ja się też boję bardzo, bardzo oceny innych ludzi i na przykład, ale, ale ja dobrze znoszę raczej krytykę, tylko że żeby się skonfrontować z tym stan, z tym strachem, no to, no to trzeba zrobić coś takiego, żeby po prostu właśnie cię ocenili, tak? Żeby cię ocenili i żebyś ty zobaczyła, żebyś ty zobaczyła, że jak cię ktoś oceni, to to nie ma w ogóle żadnego znaczenia, tak? Bo to tobie się ma podobać, okej? Jeżeli się tobie to podoba i ty to lubisz i ty to chcesz robić, to ty masz do tego prawo i ty masz e, to robić, bo ty tego nie zrobisz za dziesięć lat. Będziesz starą, smutną, zgorzkniałą babą starą za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, która nie zrobiła czegoś dla siebie, czegoś, co lubiła, czegoś, co chciała, tak? I ja to po prostu, ja to, nie wiem, dziesięć lat temu słyszałam i dla mnie to nie miało kompletnie sensu, bo ja sobie myślałam, kurde, ja robię to, co ten, ale to było na głębokim poziomie, tak?
Żeby się skonfrontować ze swoim strachem, żeby nie bać się tego, co ludzie powiedzą i tak dalej. Także już mi jest lepiej, słuchajcie, już tutaj mi ten, już się, jeszcze jak teraz pobiegam, to na pewno jeszcze potem wywalę z siebie coś w, potem pod koniec i ten, i będzie okej. Ale dziękuję bardzo, że mogłam się podzielić tym. Dziękuję bardzo, że mogę sobie robić taką terapię, bo ta terapia jest e, skuteczna dla mnie i e, ona, <laughs> ona trwa trzy dni, tak? Także e, gad-, e, trzeba gadać, trzeba po prostu gadać. Przynajmniej w moim przypadku ja miałam zamknięte gardło. Ja, <clears throat> ja bardzo często, teraz po tych filmikach zauważyłam, bo ja siebie, siebie też oglądam, bo chcę się skupić na sobie i, i, i zrobić coś ze sobą, żeby mi nie było dobrze i innym wokół mnie, to ja się często trzymam za gardło, tak? Te gardło siedzi mi tutaj, tam nie ma, nie ma otwarcia, tam nie ma przepływu i już, już trochę jest, bo mówię, natomiast mam niepewności i już wczoraj miałam taką, że nie chciałam nic nagrać, bo po prostu się bałam, że coś tam będzie, będzie ktoś to oglądał. A ja sobie myślę potem, ale to nie o to chodzi! Boże, nagrywaj się przecież, ty masz się nagrywać po to, żeby po prostu właśnie z siebie to wszystko powywalać, a nie żeby komuś tam coś tam. Dobra, okej, ja już przeszłam prawie <laughs> połowę tego, co miałam przebiec. E, myślałam, że to będzie dziesięć minut, a to dwadzieścia dwa minuty, także taka straszka myślowa poranna to po prostu dla Was będzie pewnie, kurde, musicie sobie też e, e, kawę zrobić, albo w ogóle dzbanek. Także ten. <clears throat> Okej, na razie, e, kocham Cię, Kasiuniu. E, jest okej, bardzo dobrze zrobiłaś, że to po prostu nagrałaś i że coś powiedziałaś, e, bo to jest bardzo, bardzo ważne, a Ty zrobiłaś ten krok, więc ja Ci gratuluję, ja Cię jakoś nagrodzę. Nagrodzę Cię tym, że właśnie em, po przyjściu do domu spędzę na spokojnie czas w łazience, pod prysznicem, posmaruję się ładnie balsamem po prysznicu i dam sobie trochę może więcej czasu na to, żeby lała się woda i bardziej sobie powącham, nie wiem, te, te skupię się na tym, żeby wąchać te ładne te, które sobie ostatnio kupiłam na urodziny, różne, różne te peelingi i tak dalej. I dzisiaj, choćby nie wiem co, jak to Iwona kiedyś, taka moja e, przyjaciółka z dawna mówiła, choćby skały srały, to sobie mam pomalować paznokcie i zrobisz to, bo to będzie taka twoja nagroda, będziesz się dzięki temu lepiej czuła, tak? Za to, że dzisiaj się musiałaś tu wypłakać i e, że, że kolejna rzecz z ciebie zeszła i kolejna warstwa, także być może to, co teraz dzisiaj ze mnie wyszło, już do mnie nie wróci i ja już nie będę wstawała z takimi nerwowymi lękami, e, ze strachem, jakimś strachem, nie wiadomo przed czym, e, bo przecież jestem bezpieczna, <clears throat> jestem szczęśliwa, e, jakby w środku powinnam być szczęśliwa. Jestem taka Nic mi się nie dzieje złego, tak? Także lęki podchodzą pod powierzchnię i chcą się wydostać. Być może to nie jest nawet moje, być może to jest czyjeś, być może to jest z dawna, czego co ja długo, długo trzymałam i nie byłam w stanie tego wy, <clears throat> wyrzucić z siebie na tamtym etapie, bo nie było na to, nie było na to przestrzeni bezpiecznej. A teraz jest i dziękuję sobie też za to. Także dzięki wielkie, ja idę biegać na razie. Buziaki, kocham Was, miłego, miłego, super, super dnia dla wszystkich. Jesteście w ogóle cudowni, bo dziewczynki piszą do mnie tutaj, moje kuzyneczki z, z Woźnik, które są po prostu piękne i nawet nie wiedzą, <clears throat> jakie mają szczęście, że siebie mają tam, bo, bo te właśnie połączenia z kobietami to jest takie ważne, żeby kobieta z kobietą po prostu na tym poziomie serca się, się, się połączyła. Wtedy, wtedy ta energia nam płynie i my jesteśmy szczęśliwsze i bardziej spełnione. Także pa, pa, dziękuję Wam bardzo, pięknego dnia. Kocham Was, kocham siebie, kocham wszystko. Pa.